Siemano, z tej strony Lamianekk, a ty widzu witaj w kolejnym materiale na tym kanale. Jak widzisz, jesteśmy dzisiaj na Hellcase'iku. Na sam start przypomnę ci, że wchodząc z pierwszej linki w opisie dostajesz zero przecinek siedem dolarka i dziesięć procent do doładowania. Jeśli nie wejdziesz sobie natomiast z pierwszej linki w opisie, to już ci pokazuję, gdzie możesz użyć kodu. Możesz użyć tutaj refill e, albo promo code, e, zależy, możesz pisać sobie tutaj na przykład e, Lamianekk, e, klikasz sobie apply. No ja niestety swojego kodziku nie mogę użyć, ale za to ty już możesz albo refill e, i tutaj e, zamiast Izak wpisujemy sobie oczywiście Lamianekk i też klikamy sobie apply. Jak już jesteśmy tutaj, no to przypomnę ci, że masz bardzo dużo metod płatności, od Blika po kryptowaluty, możesz przez bank zapłacić, możesz skinami wpłacać. Wszystko tutaj jest możliwe, PaySafeCardy, PayPal, no dosłownie wszystko widzu, więc co sobie zażyczysz, to dostaniesz. A my przejdźmy sobie dzisiaj do otwierania skrzynek. E, My w dzisiejszym odcinku e, skupimy się głównie na case battlach, ale jeszcze otworzymy sobie paręnaście innych skrzyneczek. E, No tutaj już widzę, że są bardzo fajne case battle. E, Jakieś tutaj skrzyneczki byśmy chcieli sobie z kosą jakąś otworzyć, a później przejdziemy sobie na case battle. Tak sobie postanowiłem, że w dzisiejszym odcinku e, właśnie z case battle sobie skorzystamy. E, tylko szukam jakiejś fajnej skrzyneczki, która by się rzuciła w oko. Hard Luxury. Dobra, zaryzykujemy. Zaryzykujemy sobie skrzyneczkę Hard Luxury za dwieście pięćdziesiąt dolarków i proszę, żeby to było coś dobrego. Jest to A W P Boom, ale troszkę porysana widzę. Ile ta A W P kosztuje? dziewięćdziesiąt dolarków. No to niestety troszkę nie za dobrze. A więc przejdźmy sobie, tutaj mamy Case Battle. E, W najbliższym czasie zorganizuję dla Was konkurs. E, Tutaj będziecie mieć konkursik. Ja Wam stworzę e, giveawaya. E, Jeszcze Wam nie powiem na co to, ponieważ e, Wy sobie wybierzecie e, sami skiny, które będziemy tutaj rozdawać e, na streamie, więc zapraszam Was na streamka. Tutaj widzę, że e, twórcy e, konkursów e, bardzo fajne skiny sobie tutaj e, wrzucili, także no, my też sobie, mam nadzieję, że coś ciekawego wybierzemy. A więc dobra, tak jak powiedziałem, przejdźmy sobie do Case Battle. Sprawdźmy sobie, co my tutaj mamy. Trzy skrzyneczki za sześćdziesiąt sześć dolarków. E, Ktoś już tutaj dołączył, więc stworzyło mi nową bitewkę. No dobra, nie wiem w ogóle po ile są skrzyneczki, więc będę musiał się tutaj na Hellcase'iku nauczyć cen tych skrzyneczek. E, Ale na razie zacznijmy sobie od skrzyneczki. E, To była chyba skrzyneczka Chroma, da się nazwy sprawdzać. Nie podświetlają się niestety nazwy, e, więc szkoda, ale to chyba była Chroma, nie wiem czy nie trzy nawet. Nie, nie znam się na skrzyneczkach, dawno nie śledziłem, e, jak to wygląda, a niestety sobie trafia z Cyrexa w stanie Factory New.
Dobra, niestety pierwsza bitewka nam nie oddała. Hmm, przejdźmy sobie do drugiej. Mamy tutaj pięć skrzyneczek. Oj, tutaj widzę, że się... No nie, nie zdążyliśmy. Chyba dodał boty. No ale dobra, zaryzykujemy sobie z botami znowu. Yy, więc sprawdźmy sobie, co my tutaj dostaniemy w tej skrzynce. Yy, albo w tych skrzyneczkach, bo w sumie to jest pięć skrzyneczek za sto osiemdziesiąt pięć dolarków. Desolate Space chyba zabójstwo potwierdzone będzie tutaj najdroższe. Dobra, druga skrzyneczka. A W P Hyper Bestia chyba, tak mi się wydaje. I trzecia skrzyneczka. Ojojoj, kałaszek stalna węglana. No dobra, lecimy sobie z czwartą. Czy tutaj coś się uda? Jest zabójstwo potwierdzone, ale to chyba będzie za mało, aby osiągnąć finalny sukces. Tak niestety jest. Nawet mieliśmy no słaby wynik, bo byliśmy chyba na trzecim miejscu dopiero. No to nie jestem zadowolony. Weźmy sobie, wydaje może te Wartagi. Co my tutaj mamy? Skrzyneczkę Vortex za dwadzieścia jeden tysięcy. No dobra, zaryzykujemy sobie. Tak nie potrzebuję tego do niczego. Także spróbujmy sobie coś dobrego dropnąć. Jest to e, Fuchsia is now. I co to jest za C Z-ka? Ile ona kosztuje? dwadzieścia trzy dolarki. Dobra, spróbujmy sobie jeszcze coś tutaj wydać. E, na przykład na skrzyneczkę Blast. E, te Wartagi i sprawdźmy sobie, czy z Blaścika nam coś poleci. Tak to się nazywało Blast? Chyba tak. Już zapomniałem przez tak. Blast C S dwa. Już zapomniałem przez tą chwilę nawet. E, no i kałaszek za dolarka dziewięćdziesiąt. Dobra, lecimy sobie dalej z case battlami. E, cyk, value. E, czy my tutaj znajdziemy coś ciekawego? Za dwanaście, o, tutaj jest za dwadzieścia sześć dolarków i zdążyliśmy dołączyć. E, to są chyba coverciki skrzyneczki, jeśli się nie mylę, więc pięć skrzyneczek covert i sprawdźmy sobie, co dostaniemy z czerwonych skinów. Chyba jednak to nie jest skrzyneczka covert, a skrzyneczka z M cztery bardziej bym powiedział. Tak, jest na pewno skrzyneczka z M cztery, a nie coverciki. Więc może jakaś fajna emeczka by się dla mnie przydała. Taka ciutka lepsza od tego Desolate Space'a, żebym sobie wygrał. No zobaczymy sobie zaraz za jeszcze jedną skrzyneczkę. Czy tutaj coś ciekawego się wydarzy, czy jednak nie. No i niestety player tu za trzysta. O kurde. StatTrak Factory New Player tu za trzysta dolarów. Wow. No to ktoś tam miał farta potężnego, że w takiej skrzyneczce takie coś sobie dropnął. E, sama skrzyneczka kosztowała, tak jak widzieliście, e, dwadzieścia trzy dolary za pięć otwarć. No to ładnie się pofarciło. Dobra, my teraz próbujemy sobie kolejną bitewkę. E, trzysta M, czyli to jest prawdopodobnie skrzyneczka z okazji otwarcia trzystu milionów skrzynek na Hellcase'ie, tak bym strzelił w ciemno. E, Nils, Legend, nie wiem, co to może być za skrzyneczka. Tutaj mamy jakąś z naklejkami, Sneaky, e, Biki i ta skrzyneczka No nam za dużo nie dała. Tutaj jakiś, nie wiem, kałaszek Nightwish jest na skrzyneczce. Ja się nauczę, widzowie, kiedyś tych wszystkich skrzyneczek i będę wam to mógł szczegółowiej opowiadać niż to robię teraz. No i na sam koniec skrzyneczka z motylkiem Marble Fade i czy to jest wygrana? Niestety nie, znowu w ostatniej skrzynce przegrywamy sobie, widzowie. No to już jest serio jakiś pech chyba. Oj, tutaj zdążymy dołączyć? Nie zdążymy dołączyć. Dobra, to opuszczamy. Opuszczamy, będziemy robić takie bitewki. I czy tutaj będzie jakaś ciekawa bitewka, która by mnie zainteresowała? No ta wygląda za dwadzieścia dolarków całkiem fajnie. Damy sobie bocika. Nawet trzy. No i zawalczymy sobie. Sprawdźmy sobie, czy teraz nam się coś poprawi. Lecimy, no i sprawdzamy. Generalnie mam fajny pomysł, widzowie, na kolejne odcineczki, ale to musicie troszkę poczekać, aż zrealizuję. No i spodziewajcie się tego konkursu, tak jak powiedziałem, bo będziemy się już zbliżać ku końcowi tego filmu. Także zostawcie dzwoneczek, wpadajcie sobie na Hellcase'ika z pierwszej linki w opisie. Mam nadzieję, że wygramy teraz tą bitewkę. siedemnaście dolarków, tutaj czternaście. Czy Vitality będzie lepszy od Astralis? Vitality było lepsze od Astralis, ale Porli Drauna Sasa dropnął. No i mamy dolarka przewagi przed ostatnią skrzyneczką. Jawóbka Mortis chyba tutaj nam nic nie zabierze, ale po ostatniej skrzynce znowu, czajcie to, widzowie? Znowu w ostatniej skrzynce, także totalny unlucky. E, tutaj mam jakąś bitewkę za dwadzieścia dwa dolarki, cztery skrzyneczki. Wygląda ona bardzo fajnie, ja tutaj widzę w niej potencjał, a więc sprawdźmy sobie skrzyneczkę z A W P-kami najpierw. A W P Łapa za ile? Za osiem siedemnaście dolarka, okej, całkiem spoko. Kałaszek tak średnio, w sumie dostaliśmy to samo razem, czyli no nikt nie odskoczył nikomu. Tutaj może być już różnie. I ile mamy? Dw-, niecałe, niecałe dwa dolarki, półtorej dolarka yy, przewagi i na całe szczęście to sobie utrzymujemy i zarabiamy sobie aż dwa dolarki na tej bitewce. Więc zrobimy sobie jeszcze z dwie tutaj bitewki, dwadzieścia osiem dolarków, bardzo fajna bitewka, mi się tutaj podoba. Ile mamy? dwa, cztery, sześć, siedem skrzyneczek. E, więc na sam koniec e, obym to wygrał, bo pójdziemy sobie jeszcze na kontrakt e, i wtedy na kontrakcie wrzucimy sobie wszystkie te skiny, zobaczymy sobie, co nam wyleci, ale to jak wygramy bitwę, a jak nie, no to zrobimy jeszcze jedną i będzie po sprawie, widzowie. My jesteśmy po lewo, więc sprawdźcie sobie, jak tam nasze dropy. Na razie przegrywamy o czterdzieści siedem centów, czyli jak najbardziej do odrobienia. Oj, ten Worm Gadzik. No, myślę, że jednak droższy będzie, ale tutaj Fobosik w stanie Factor New. Oj, to musi być chyba drogie. I jest drogie, dwadzieścia osiem dolarków. Wow, nie wyglądało, że aż tyle. To jest ponad sto złotych, widzowie. I tutaj dwanaście dolarków. Ej, jej. Dobra, jak tak skrzyneczki będą oddawać, to my możemy je otwierać. Więc zróbmy sobie jeszcze kontrakcik. sześćdziesiąt cztery dolarki. Weźmiemy sobie hard kontrakcik. Weźmiemy sobie tak, te najdroższe teoretycznie, bo tutaj widzę, że można dziesięć itemków.
E, więc weźmiemy jeszcze to, to i to. I weźmiemy sobie hard kontrakcik od trzech dolarków do sześciuset dolarków za sześćdziesiąt sześć, a dostaniemy ile? siedemnaście. No to tak czterdzieści dolarków straciliśmy. Dobra, spróbujemy jeszcze raz, dorzucimy tego uspika, dorzucimy te tutaj skinki, co nam były. E, na easy, nie, na medium sobie spróbujemy. My wrzucamy dwadzieścia jeden pięćdziesiąt pięć, a dostaniemy ile? Dostajemy pięć, oj, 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 to unlucky troszkę. Dobra, zróbmy sobie ostatnią bitewkę, zobaczmy sobie, czy jest jakaś tutaj fajniejsza. To za dwieście dziewięć, nie, zrobimy sobie coś sami w końcu, zrobimy sobie coś sami. Price weźmiemy tutaj, mm, nie przesadzając, weźmiemy sobie skrzyneczkę premium, Hardened. E, weźmiemy sobie może quarter billion i do tego dorzucimy sobie, co my sobie możemy dorzucić, Spectrum i Special na sam koniec. Na trzech graczy sobie weźmiemy, dodamy sobie boty, żeby już tutaj nie czekać za graczami. E, ja widzu zachęcam Cię, abyś zostawił łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem obowiązkowo, ponieważ nie możesz przegapić żadnej transmisji na tym kanale. Zostaw jakiś miły komentarzyk, żeby się lepiej nagrywało następne filmy na zachętę. No a my lecimy sobie z tymi skrzyneczkami Mecha Industries, to chyba wyjdziemy na prowadzenie, zdecydowanie wyjdziemy sobie na prowadzenie, okej. Tutaj mamy też utrzymanie naszego prowadzenia i mamy dość sporą przewagę przed ostatnimi skrzynkami, ale jak to się zakończy? dwadzieścia osiem do dwudziestu, dobra, teraz bardzo ładnie poleciało i na sam koniec ten famasik, dobra, wygrywamy sobie na sam koniec odcineczka, więc w dzisiejszym materiale to wszystko. Ja Ci widzu bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, do usłyszenia w kolejnym materiale, siemanko.